No, to wszyscy wiedzą.
Ja nie wiedziałem.
Dlaczego twoje daily trwa trzydzieści minut? Nie twoje. Twoje nie trwa, ale twoje. Dlaczego twoje daily trwa trzydzieści minut?
Pytanie z serii zagadek, ale które mają swoje, jak, jak to się mówi, nie rozwikłanie, tylko swoje rozwiązanie. Swoje rozwiązanie. Ile powinno trwać daily, wszyscy wiemy, więc nie będziemy mówili.
Ale dlaczego?
Będziesz? Przypomnisz?
Przypomnę, przypomnę. E, powiem, że tam jest film o daily, a my i daily powinno trwać w maksymalnym wymiarze czasu jego trwania piętnaście minut dziennie.
Dziwi więc fakt, że w wielu miejscach to daily trwa jednak dużo dłużej. W wielu miejscach, znaczy nie chcę powiedzieć, że wszędzie, ale są takie miejsca, jest ich całkiem sporo, że to daily trwa wiele dłużej. I zamiast wyrobić się w te piętnaście minut, ludzie stoją czy siedzą. Kiedyś dostaliśmy taki komentarz o tym, że na daily nie trzeba stać. Uwaga, stoją bądź siedzą, bądź robią cokolwiek innego przed ekranem monitora trzydzieści czy czterdzieści pięć minut
Ja widziałem godzinę i półtorej nawet.
i nie ma tego końca. Nie? I teraz my znamy, przynajmniej tam się wydaje, że znamy jakby odpowiedź na pytanie, skąd się to bierze i dlaczego tak jest.
Ja jestem w stanie nawet odpowiedzieć jednym zdaniem, bo takie daily wtedy nie jest daily.
Proszę. Nie, nie to chciałem. Daily nie jest daily ok, bo daily ma... No, z drugiej strony to nie jest daily scrumowe, bo daily to daily, nie? Ale daily scrumowe to nie jest to daily, które trwa, więc tak jest.
Tak, to nie jest daily Scrum wtedy.
Ale co chciałem powiedzieć? Ale dlaczego tak jest? Pierwsze, podaj pierwszy powód, ja podam drugi, chyba że mi zabierzesz mój, to...
Dobrze, możemy się powymieniać pomysłami, bo pierwszy mój pomysł, albo tak naprawdę nie pomysł, tylko obserwacja, bo to nie bierze się znikąd, to jest to, że na daily przychodzi klient.
Okej, to ja miałem, że na daily przychodzi product owner. To prawie podobnie.
Na daily przychodzi e, na przykład kierownictwo projektu.
Na daily w takim bądź razie rozmawiamy o szczegółach wymagań.
Ok, e, na daily e, też powiedziałeś, że robimy refinement, e, a ja bym powiedział, że na daily rozwiązujemy błędy i awarie krytyczne, które się pojawiły właśnie. W sensie nie tylko je omawiamy, albo mówimy, nie tylko mówimy, że wystąpiły, ale już siadamy do rozwiązania.
Ok? Na daily spóźnia się jeden z członków zespołu.
Nie wiem, czemu patrzysz na mnie. Um,
Czekam, czy coś wymyślisz, bo jak nie, to powiem szachmat. Makao i po Makale. Sześć powodów.
Okej, to teraz te powody.
Makao i po Makale.
Te powody to są co najmniej w dwóch grupach. Jedna to jest taka, że przychodzą na daily osoby, których nie powinno tam być.
Mhm.
I to jest jedna grupa problemów. I dlatego ja powiedziałem wcześniej, że w takie daily wtedy nie jest daily. Bo daily jest dla zespołu, żeby zespół ustalił, co będzie dzisiaj robił, co udało się skończyć i robić wczoraj, czy ma jakieś, ma jakieś tam problemy, które, które wyrosły.
A dlaczego ci ludzie przychodzą? Wiemy o tym, więc powiedz to głośno. Dlaczego oni przychodzą?
Po pierwsze, bo mogą. <laughs> Po drugie, bo chcą się dowiedzieć...
Mają link do platformy, gdzie odbywa się daily.
Tak, tak. A po, po trzecie chcą się dowiedzieć czegoś, czego wydaje im się, że się nie dowiedzą w inny sposób.
Dobra, to jeszcze ja odwrócę sytuację. Często ludzie chcą się dowiedzieć od nich czegoś, czego wydaje mi się, że się nie dowiedzą w inny sposób. W sensie deweloperzy.
A, w sensie, że deweloperzy chcą się dowiedzieć od kogoś, albo ludzie chcą się dowiedzieć od deweloperów.
Deweloperzy chcą się dowiedzieć od tych ludzi o rzeczach. Tak.
Okej. Dobrze, czyli y, mamy tak naprawdę znowu, ja będę cały czas to podkreślał jeszcze siedem razy w trakcie tego filmu, nie, że daily nie jest daily wtedy.
Słowo na ry?
Bo nie służy nam do tego, żeby zespół między sobą, w sobie wewnętrznie ustalił, co będzie robił, zaplanował sobie, jak to się pięknie mówi, kolejny dzień pracy, tylko status, um, uszczegóławianie wymagań, przekazywanie informacji, um, rozwiązywanie problemów, komunikacja.
Okej, no bo jest...
I okej. My nigdy nie powiemy, że tego nie można robić.
Ale jest po daily.
Ale jest po daily. Mamy nawet film po daily tam.
Mamy nawet taki film. Tu. Dobra, no i to jest ten, ta pierwsza grupa.
Tak.
Druga grupa to jest problem z ludźmi, którzy niedopilnowani, niedouczeni, nie szanujący, nie respektujący zasad daily, tego Scrum Daily, Daily Scrum, zamieniają to wydarzenie, bo to nie spotkanie, spotkanie może być towarzyskie po daily, zamieniają to wydarzenie w taki trochę Hyde Park, nie?
Tak.
Może Hyde Park to złe sformułowanie. Zamieniają w taki, w taki panel dyskusyjny. O, to może jest lepsze.
Tak. I to jest, wygląda tak, że zaczynamy mówić o tym, co my robiliśmy albo co będziemy robić. I ktoś mówi, a słuchajcie, będzie aktualizacja naszego systemu do raportowania czasu pracy i tam się zmieni to, to i to i zaczynamy wchodzić, ta aktualizacja będzie oczywiście za miesiąc, ale już o, tutaj to trzeba będzie inaczej robić, to trzeba będzie robić inaczej i
Świetnie. No i się rozpoczyna. Tak jest.
dryfujemy, nie?
Dobra, no to mamy ten drugi ten. Nie wiem, czy jest jakiś trzeci obszar, o którym moglibyśmy powiedzieć.
Trzeci obszar, który chyba jest czasami związany z jedną grupą, a czasami związany z drugą grupą. Dla przypomnienia, pierwsza grupa przychodzą osoby, których tam nie powinno być, a druga rozmawiamy o rzeczach, których tam nie powinno siedzieć.
Spoza? Eksternale?
To ja bym wyróżnił jako trzecią grupę próby uszczegółowiania wymagań i pracy, którą, na którą aktualnie pracujemy. To jest znowu to po daily, ale wydaje mi się, że warto to podkreślić, bo daily nie jest jedynym momentem, kiedy my ze sobą rozmawiamy.
Chyba.
Znaczy nie powinno być. Jeżeli jest, to znaczy, że z nami jest coś bardzo nie tak. I wtedy ja się nie dziwię, że okej, chcemy, żeby na daily byli wszyscy i porozmawiać o wszystkim, no bo kiedy mam inaczej porozmawiać, nie? Bo przecież w innym przypadku no, w kalendarzu nie ma żadnego nic, co mógłbym kliknąć i się z kimś połączyć i kiedy ja mam się zapytać, czy tu mam iść w lewo, czy w prawo, nie? Albo jakie jest jakieś w szczegółach rozwiązania i tak dalej. I to zarówno ze strony deweloperów, nie? Nie wiem, co muszę pogadać z S M E, z product ownerem i w drugą stronę, no bo skąd ja mam wiedzieć, czy ten zespół ma jakieś problemy, czy nie i no to przyjdę na daily, żeby się dowiedzieć, nie? Bo, bo znowu nie ma innego miejsca w tym kalendarzu.
No właśnie, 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 właśnie. Solucja.
Warto rozmawiać.
To jest pierwsza rzecz.
Zawsze, zawsze. I nie ograniczajmy się do tego mm, rytmu scrumowego, którym mamy jakieś wydarzenia.
I tylko tam będziemy się komunikować i robić te rzeczy, które są, które są opisane.
Bo nie musimy tak robić. W sensie nie powinniśmy nawet tak postępować.
To jest minimum, to jest absolutne minimum.
Tak. Te dwanaście procent.
I tak, te dwanaście, dokładnie te dwanaście procent, plus minus z, z hakiem.
Był o tym artykuł tu poniżej z butelką po winie.
Tekst i film.
Więc to jest te dwanaście procent, które absolutnie musi być wdrożone, zaimplementowane, wykorzystywane. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy zrobili sobie jakieś dodatkowe wydarzenie, które spowoduje spotkanie. Wtedy już spotkanie, które spowoduje, że będzie lepiej, efektywniej.
Tak. I co jest fajne i co wydaje mi się, że przynajmniej w naszej, z naszego doświadczenia często się dzieje, jak sobie zrobimy dodatkowe spotkanie na przykład z klientem czy z product ownerem, żeby e, tylko i wyłącznie statusować się, jak nam idzie i zrobimy je codziennie, to bardzo szybko się okaże, że to jest bez sensu. Że okej, my się będziemy zdwaniać na te pięć minut i mówić, no idzie tak, jak szło wczoraj, nie? I potem może dojdziemy do tego, że no faktycznie nie będziemy mieć tego, jakby tej potrzeby kontroli i da, uda nam się to zrobić troszeczkę inaczej. I na przykład spotykać się na review, nie? Żeby to idzie tak dobrze, jak potrafi. Ale do tego oczywiście to jest już inny temat zupełnie. Zupełnie. No, zaufanie, to, że zespół potrafi, jeżeli narosną jakieś problemy, to pójść z nimi do odpowiedniej osoby, jeżeli wie, że nie zdąży, to nie będzie tak, że będzie to trzymał gdzieś tam i udawał, że wszystko jest ok, a potem na review najwyżej powie, że no się nie udało, tylko że będziemy ze sobą rozmawiać. Ale znów, to znaczy, że musimy ze sobą rozmawiać, komunikować się i robić dokładnie to, co powinniśmy.
Jest jeszcze drugi aspekt tej sytuacji, a mianowicie można by wtedy powiedzieć, że je, mamy w zespole człowieka, który powinien być odpowiedzialny za to, żeby to wydarzenie wyglądało tak, jak powinno wyglądać, ale on nie wykonuje właściwie swojej pracy. Ale to jest chyba temat na zupełnie inny film, w którym opowiemy o tym, jak Scrum Masterzy nie przestrzegają albo nie wymagają Scruma. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj.
Jakbyśmy jeszcze nagrali taki filmik na koniec, tam gdzie to jest te dwadzieścia, dwadzieścia sekund takie na końcu i tam gdzie mówimy, że zapraszamy do subskrypcji i że mamy tam tysiące ludzi nas subskrybują i tak dalej, i tak dalej.
To, co tam chcesz nagrać?
No taki właśnie zachęta do tego, nie? Żeby to...
Żeby być Scrum Masterem?
Nie, do tego, żeby subskrybować, żeby się zapisać naszym...
To ja nagram. To ja nagram.
Ale to ja myślę, że to już.